Rafał Mekler?
W Krakowie mamy do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją. Otóż na Kraków dziś patrzy cała Polska, bowiem od tego, jak skończy się sytuacja z odwołaniem Miszalskiego, będzie zależało, jak będą do tej sprawy podchodzić włodarze innych miast, Lublina, Szczecina, Warszawy i tak dalej.
Tak.
Bo jeżeli w Krakowie uda się tego człowieka odwołać, to każdy z tych wszystkich miast, które rządzą w większości platformerci, trzy razy się zastanowi, zanim wprowadzi strefę czystego transportu w cudzysłowie, bowiem jest to strefa eliminowania ludzi, których nie stać na nowe auto. Jest to strefa wykluczenia gospodarczego, tak, także, bo przecież mało kto o tym mówi. Sama ta opłata jest przecież w sposób negatywny wpływa na powiedzmy decyzje zakupowe, tak? Jak ktoś ma jechać do miasta, doliczyć do tego jakąś opłatę, to pojedzie w inne miejsce. Będzie to skutkowało tym, że miasto się wyludni gospodarczo i finalnie to będzie pustynia. Pustynia gospodarcza. A jeżeli ktoś chce, ma życzenie, nie wiem, żebyśmy takie oczywiście te eko, klimatyzmy i tak dalej, to wprowadzenie tego, przecież Francja od tego odeszła. We Francji wszystkie strefy czystego transportu cofnięto, tak?
Robert Bąkiewicz był w Krakowie.
My dziś powtarzamy błędy Zachodu, gdzie my mamy naukę. Naukę, że to jest droga donikąd.